Ludzie, mamy problem. Staram się skończyć tytuł, ale nie mogę. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Tu była emisja, musiałem użyć Vmoda, bo co wczytałem grę, za każdym razem pojawiała mi się emisja. Wchodzimy w te miejsce, jak ja tutaj wejdę, nie? Złazicie tutaj, tu w dół. Tu jakieś kurwa żygi leżą. Nie wiem, co robić z tymi kretynami. Ten coś gadać będzie?
Волею твоєю, моноліте, силою твоєю поверни мені братів. Даруй їм спокій.
Ten tylko powiedział tyle. Ten bandzior.
А що ще робити? Або ти, або тебе. Так завжди було.
Nie wiem, czy to zależy od tego, bo wcześniej z nim nie gadałem. I ten sztywny z Iskry.
І це не даремно. Усе не даремно. Ну, тепер і видихнути можна.
On jest z Alicji, jakbyście chcieli wiedzieć. A go nie kojarzycie. Później idzie się tędy i skręcamy tutaj na prawo. Wyłazimy przez jakiś pieprzony, wykopany dół w grobie. I idziemy tędy. Ja tu na wszelki wypadek włączę Vmoda, Godmoda teraz włączyłem. Tam dalej widzicie tą niebieską poświatę. Nam się wydaje, że to jest świadomość Z, ale w rzeczywistości jest to Richter. Co najlepsze, ja jak z nimi nie gadałem, Richter wchodzi do wody i staje tam dalej w miejscu. Widzicie? Ja nie mam kurwa zielonego pojęcia, gdzie mam iść dalej. Spróbuję teraz z nim pogadać.
Трохи згодом, ага.
Widzicie? Dalej jest to samo. Nie możemy skończyć gry. Nie wiem, co się dzieje. Jebaniec sobie stanął kurwa w wodzie i buty moczy. Więc my spróbujemy o tu, gdzie jest ten nasyp, wiecie co? Postawić sobie znacznik. Może to coś da. Ja użyję pewnego myku, kliknę F sześć. Widzicie?
A Richter jak stoi, kurwa, tak stoi. No nie wiem, co mam robić. Po prostu nie mogę skończyć giery. Pokaż mi jeszcze raz. Mapa. Tu jest zakryte, to mi na generatory nie wygląda. Nie mam bladego pojęcia, o co chodzi. Zapisać się też nie możemy, jak widzicie. Przejść też nie przejdziemy. Mimo to jest strona z modyfikacjami do gier. Tam sobie wybieracie modyfikację, jaka wam pasuje. Ustawiacie sobie pod dany klawisz i tak, żeby było w porządku. Nie mam bladego pojęcia, co ja mam biedny kurde zrobić. Gdzie wejść, co, jak. Dosłownie człowiekowi ręce opadają. Debil sobie stanął w tamtym miejscu i stoi, jak widać. O tam, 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 o tam. Widzicie? Teraz jak na niego celuję, to nie mogę w niego strzelać. No i co dalej? Gdzie to się udać? Bo nawet ja jak tutaj będę Godmoda używał, a się bulknę, to zdechnę, wiecie? Nie wiem, może tam na wprost. Zobaczymy, co ten debil wymyślił. Może gdzieś tutaj. Zaraz zobaczymy.
O, w mordę, ale tu promieniowanie, patrzcie. Na czerwono nas bierze. No próbuję jakoś coś wymyśleć, nie? Może coś zatrybi, coś załapie. Ale ten kretyn jak stoi w miejscu, tak stoi. To mi nic kompletnie nie daje. Próbujemy w innym miejscu, za daleko jesteśmy. Może gdzieś tutaj. Zaraz sprawdzimy. No generatory widzę. To by było tam. Wybaczcie, że was tak oszukuję. Ale nie widzę innej możliwości. Pokaż mapę, żebym ja mniej więcej wiedział, gdzie znacznik postawić. Mapa. Dziwuje was to? Nie mam po prostu bladego pojęcia, czemu tamten skurwiel się zbagował.
Ciekawe, co to da. Co to dało? Coś kurwa otworzyło, wiecie? A. Wypadł ten kombinezon. Chyba. Albo wejście na górę tutaj. Piorun jasny, wie. No nie mam pojęcia, no. No bo wychodzi, że trzeba iść tędy, wiecie co? Zaraz wejdziemy sobie wyżej. I dostać się tutaj. Tamten jebaniec mi stanął w miejscu i ja mam kurwa wyzamiatane. Teraz pytanie, czy trzeba zejść tu i iść chyba po rurach, wiecie? Wybaczcie, że was poszukuję trochę, no ale nic, musimy to sprawdzić. Bo już jesteśmy na terenie generatorów. Patrzcie, anomalie, ale nic nam nie pokazuje, nie? Dziwne, prawda? A podejrzewam, że w te miejsce mamy się dostać tutaj. Pytanie, czy ja mam rację. Widzicie, tam jest wejście. Pytanie, czemu ja kurwa zeskoczyć nie mogę? <laughs> To mnie dziwi. Może zejście na dół jakoś. Zaraz to sprawdzimy. Ja, jest bunkier otwarty. Zobaczymy, co z tego wyniknie, jak my tutaj się dostaniemy.
Brak pomysłu. Richter miał być nam za przewodnika, a skurwiel stanął w miejscu i stoi, wiecie co? O co tu w ogóle chodzi? Czeski film. Ponad dekadę czasu mieli na zrobienie kurwa gry, nie? Odpierdolili, no takie wiecie co, nie wiadomo co to. Czegoś nie mogę, czegoś nie zrobiłem, nie możemy wcisnąć przycisku tutaj. Może to te drzwi chodzi, wtedy by się te drzwi otworzyły, jakbyśmy mogli wcisnąć ten przycisk. Coś jest nie tak. Jak nie, to zaraz zrobię spójność plików, zobaczymy, czy jebaniec ruszy dupę. No tutaj już mamy wyjście. No. Jak to zadanie się nazywa? Przed ciem-, przez ciemną dolinę. Idź za Richterem. Aga, weź zobacz. Przez ciemną dolinę. Stalker dwa. No. Co to się kurwa dzieje? Czy ludzie też mają takie problemy? Czy, czy jak? No zobaczcie, nie możemy w ogóle ruszyć dupy. Tu jest kurwa przycisk, żeby go klepnąć. Ale w ogóle nie możemy go ruszyć.
No to to samo co Dolina Mroku?
Przez ciemną dolinę.
Nie. To jest film.
Musi być. No to na YouTubie, no to filmik zobacz. Przez ciemną dolinę, generatory.
Piszę Martwa Dolina.
Stalker dwa.
Martwa Dolina, ciemnej, ciemnej nie ma czegoś takiego.
No to ja zaraz sam zobaczę.
Stalker dwa, Martwa Dolina. Martwa Dolina, zewnętrzne tereny, bank, bunkry Martwej Doliny.
No i co widoki mamy robić? Wracać do tego kretyna, co stoi w tym miejscu? Zobaczcie, my jesteśmy na generatorach, a ten jebaniec kurwa stoi tu.
Трохи згодом, ага.
No nie wiem, o co chodzi, no sami widzicie. Stanął kretyn i stoi. Dobra, nie będziemy się rozwodzić, kochani. Ja zaraz będę szukał rozwiązania w internecie na ten temat, bo już mnie to zaczyna wkurwiać i przy okazji zrobię mu spójność plików. Może dziadowi się coś odmieni. Widzimy się w następnym materiale.